Cześć, jeżeli masz problem z czarnym ekranem podczas połączeń w iPhone 16 Pro i Pro Max, to spróbujemy rozwiązać ten problem w tym filmiku. Niestety nie gwarantuję, że ten problem zostanie rozwiązany, aczkolwiek mam kilka kroków, które być może pomogą. Także zaczynamy od ustawień. W ustawieniach znajdziemy trzy główne opcje, jeżeli dobrze pamiętam, być może nawet więcej, które być może rozwiążą ten problem. Przede wszystkim można wejść w ekran i jasność w ustawieniach i następnie znaleźć unieś, aby obudzić. Udało mi się znaleźć w internecie taką propozycję, żeby właśnie wyłączyć tę opcję i według niektórych właśnie to pomogło. Także warto wyłączyć tę funkcję i sprawdzić wtedy, czy problem nadal będzie się pojawiał. Kolejna rzecz to w ustawieniach możemy wejść w dostępność i następnie wybieramy ruch i należy upewnić się, że redukcja ruchu jest wyłączona. Ta opcja jest standardowo w tym telefonie wyłączona, więc całkiem możliwe, że ona faktycznie też będzie wyłączona i w waszym przypadku. Aczkolwiek jeżeli kiedyś ją z jakiegoś powodu włączyliście, czy to celowo, czy przypadkiem, warto ją wyłączyć i wtedy sprawdzić, czy ten problem nadal jest. I jeszcze jedna rzecz, którą chcę pokazać w ustawieniach, to tym razem wejdziemy w ogólne i w ogólnych znajdziemy przenieś zawartość i wyzeruj. I w tym miejscu mamy opcję wyzeruj i należy wykasować wszystkie ustawienia, a właściwie przywrócić je do domyślnych ustawień. Co prawda kilka rzeczy będziemy musieli ustawić ponownie, jak na przykład Wi-Fi czy jakieś tam inne indywidualne ustawienia, które sobie tam porobiliśmy. Należy będzie oczywiście ustawić na nowo i sobie tam je pokonfigurować, aczkolwiek zanim to zrobimy, należy wyzerować właśnie wszystkie te ustawienia, należy je przywrócić do ustawień fabrycznych i wtedy sprawdzić, czy ten problem dalej istnieje. Jeżeli oczywiście ten problem dalej istnieje, no to wtedy już sobie ustawiamy wszystko tak, jak mieliśmy, przynajmniej tak jak pamiętamy. Natomiast jeżeli problem będzie rozwiązany po tym, no to oczywiście po kolei możemy sobie z powrotem wszystko ustawiać, aczkolwiek z ostrożnością i najlepiej z weryfikacją, czy któraś z opcji nie powoduje właśnie tego problemu. Kolejną rzeczą, którą możemy wykonać, to jeżeli mamy nałożone szkło hartowane, jakąkolwiek formę ochrony naszego ekranu, najczęściej są to właśnie jakieś szkła. Warto ściągnąć takie szkło i ewentualnie zamienić, ale zanim nałożymy na nowo, no to warto się upewnić, czy faktycznie to było powodem. Czasami może się dostać mógł się dostać jakiś brud pod te szkło, między właśnie szkło a ekran i może to powodować właśnie ten problem. Jest to raczej dosyć rzadko spotykane, Aczkolwiek nie jest to wykluczone, dlatego warto ściągnąć to szkło, porządnie wyczyścić ekran i wtedy sprawdzić, czy problem dalej istnieje. Jeżeli oczywiście rozwiążemy ten problem, no to super, możemy spróbować założyć nowe szkło i raczej nie powinno być wtedy problemu, jeżeli dobrze wyczyściliśmy nasz ekran. W przeciwnym razie warto się upewnić, że kupujemy odpowiednie szkło, które w żaden sposób właśnie nie wpływa na powiedzmy jakieś działania niepożądane na nasz ekran. Kolejną rzeczą to force restart, czyli wymuszenie ponownego uruchomienia. Robimy to za pomocą trzech przycisków. Najpierw naciskamy przycisk od podgłośnienia, następnie naciskamy przycisk od przyciszenia i następnie naciskamy i przytrzymujemy przycisk boczny. Zademonstruję, jak to wygląda. Naciskamy góra, dół i następnie naciskam, jeszcze raz nacisnę, ponieważ przez przypadek nacisnąłem jeszcze jeden. Także podgłaśniamy, przyciszamy. Teraz nawet zgasiłem. Dobra, ostatnia szansa. Podgłaśniamy, przyciszamy i przytrzymujemy przycisk boczny. I trzymamy ten przycisk boczny cały czas. Jak widać tutaj z boku żadnego innego przycisku nie trzymam. Za chwilę ekran nam powinien się zgasić i trzymamy tak, dopóki nie zobaczymy logo Apple'a. Jak zobaczymy logo Apple'a, możemy puścić przycisk i wtedy nasz telefon za chwilę się ponownie uruchomi. Oczywiście zgaduję, że wykonywaliście już takie ponowne uruchamianie, czyli włączaliście telefon i włączyliście ponownie i zapewne problem dalej jest, ale czasami takie wymuszenie restartu jest wskazane, ponieważ czasami coś takiego również może rozwiązać wbrew pozorom nasz problem. Natomiast jeżeli ten problem dalej istnieje, no to niestety ostatnią rzeczą, jaką możemy wykonać, to całkowity reset naszego telefonu. Oczywiście przed tym musimy wykonać kopię zapasową. Należy upewnić się, że wszystko to, co istotne, mamy zapisane. I rozumiem, jeżeli ktoś nie chce tego wykonać, no bo jednak mamy później oczywiście ponowną konfigurację naszego telefonu i wszystko należy instalować i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek jeżeli ten problem jest nie do zniesienia, no to niestety i wszystkie inne punkty nie sprawdziły się, no to niestety to jest takim ostatnim krokiem. Należy to wykonać oczywiście jako ostatni krok, taki powiedzmy akt desperacji. I żeby wykonać ten reset, no to oczywiście tutaj na dole mamy opcję wymaż zawartość i ustawienia. I tak jak wspomniałem, zabezpieczamy wszystkie pliki, które są nam potrzebne, które są ważne, których nie chcemy stracić i wykonujemy reset. I następnie po wykonaniu czystki na naszym telefonie sprawdzamy, czy ten problem dalej jest. I jeżeli nawet to nie pomogło, to niestety zła wiadomość jest taka, że prawdopodobnie trzeba by było już się udać do serwisu bądź skontaktować się z Applem, z Centrum Pomocy i być może wtedy pojawiłoby się jakieś rozwiązanie, byłoby zasugerowane. Niestety to tyle, dlatego jeżeli, mam nadzieję, że pomogły te kroki, natomiast jeżeli nie pomogły, no to niestety, tak jak mówię, trzeba już sięgać dalej i kontaktować się z pomocą. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.